Może sie coś stać, co chcesz, Mieteinnahmen zawsze lecōm. Bo miyszkać musisz. Może przijś KI, kōmputer, już bydymy ino dōma siedzieć i robotery bydōm łazić bez miasto, ale miyszkać bydziesz.
Tak. Czyli zawsze czekasz do tego momentu 10 lat, czy są jakieś nieruchomości, które mówisz...
Moja strategia zawsze 10 lŏt.
Okej.
Jŏ trzimiã 10 lŏt i po 10 lŏt zawsze idzie Steuerfrei raus.
I bierzesz i sprzedajesz z zyskiem, bierzesz pieniądze i inwestujesz dalej.
Sofort, sofort. Pieniądze nie leżą, zawsze się... Pieniądze się muszą ruszać. Jak się pieniądze nie ruszą, to się z tego nic nie robi.
Pamiętam jak nikt, że to było w Düren, mieście Düren i właśnie pytał się mnie jeden klient wtedy, dlaczego w ogóle ten inwestor sprzedaje to? Na pewno coś jest tam nie tak.
Dużo osób pyta. Jŏ kupuja srogie pakiety. I już wszystko nie umia trzimać. Bo tyż u mie jest kiedyś granica, co dopiyro musza sie dorobić do tego. Znaczy, niy możesz iść do banku i powiesz, wiysz co, 100 milionōw. Dej mi, jŏ kupuja nieruchomości. Niy idzie tak. Bo bankiym zawsze sie robi, jak sie gŏdŏ, step by step.
Tak, tak po troszku.
Po troszku, tak jest, tak jest. To znaczy, jak jŏ kupuja srogie pakiety, powiedzmy jakieś 15, 16 mieszkaniōw, to jŏ zawsze prōbuja czynść zostawić sie, trzimać sie, a czynść musza sprzedać, bo zaś sie musza świyże pieniądze zrobić, żeby na nowo inwestować. I to sie musi zawsze, tak jak przedtem powiedziałem, to zawsze sie musi kryńcić. I jŏ zawsze, nigdy, nigdy w moim życiu te mieszkanie, co jŏ sprzedŏwałem, że jŏ sprzedŏwałem, a niy ma te mieszkanie, mōm spokōj. Wszystkie mieszkania mogã moja rynka do ognia dać, że jŏ by mōg 100% zostawić dziś, jŏ, no, u mie prywatnie, osobiście, na 10 lŏt i trzimiã.
osobiście,